Jeśli masz łupież pstry i szukasz skutecznego sposobu, jak się go pozbyć, to dobrze trafiłeś. Odpowiadam na trzy pytania z Google na temat łupieżu pstrego. Łupież pstry. Dlaczego nawraca? Nawracający łupież pstry może mieć różne przyczyny. Najważniejsze z nich to infekcje grzybicze. U niektórych osób grzyby z rodzaju Malasezzja mogą powodować nadmierne łuszczenie się skóry głowy, a to skutkuje nawracającym łupieżem pstrym. Nadmierna produkcja sebum, stres i czynniki emocjonalne. Złe nawyki pielęgnacyjne, nieprawidłowa pielęgnacja skóry głowy, na przykład zbyt częste mycie lub używanie agresywnych szamponów. Ekspozycja na niekorzystne warunki atmosferyczne, zmiany temperatury czy używanie kosmetyków zawierających zbyt drażniące substancje może powodować nawrót łupieżu pstrego. Łupież pstry. Jak sobie radzić? Aby skutecznie pozbyć się łupieżu pstrego, konieczne jest stosowanie odpowiednich leków przeciwgrzybiczych, kremów, żeli czy odpowiednich specjalistycznych szamponów. Dodatkowo warto zadbać o odpowiednią dietę, która dostarcza naszemu organizmowi witamin A, D, E, a także kwasów tłuszczowych omega trzy. Warto więc spożywać takie produkty jak marchew, szpinak, dynia, orzechy, nasiona słonecznika czy tłuste ryby. Łupież pstry. Jak zapobiegać nawrotom? Musisz pamiętać o kilku rzeczach, takich jak regularne mycie głowy delikatnym szamponem, unikanie agresywnych szamponów lub substancji drażniących, dbanie o równowagę nawilżenia skóry głowy, unikając nadmiernej suchości lub tłustości, unikanie stresu i czynników, które mogą wywoływać pogorszenie łupieżu, utrzymanie diety bogatej w witaminy i składniki odżywcze, które korzystnie wpływają na skórę. A jeśli masz łupież pstry i szukasz skutecznego sposobu, jak się go pozbyć, to dobrze trafiłeś. Kliknij link w bio i zobacz, jak możemy Ci pomóc.